Gdzie jest ten kurwa Mirek, kurwa, młody? Po co on poszedł do tego sklepu? Hmm? Kurwa mać. Spiesy mi się. Ty, ej, młody, ej, zobacz, kurwa. Zobacz, jak tam hulo tam. Ja pierdolę. Pojebało się w głowie. Ty cekoj, kurwa, ej. Młody, nagrom jo. No. <laughs> Ale mo kurwa sedes, nie? Ja pierdolę. Odjebuję im od ciepła, młody. Dobrze, że Mirka nie ma, bo by ją tu zaraz dorwał. On jest wyposcony. <laughs> Ty, młody. Dobrze, że kurwa Mirek tego nie widział, by zgłupiał, kurwa. Gdzie on jest, co jest, kurwa? Kolejka tako, czy co? Pierdolę, obetnę mu z pensji, jak tak będzie. Kurwa, dalej będę czekał na niego. Kurwa, wpół do szóstej już jest. Pierdolę. O, idzie, dobra. Gdzie żeś ty, kurwa, był tyle czasu? Kurwa mać. Siadoj, jedziemy do domu.